Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na pierwszym opłatku zorganizowanym przez Fundację Walczącym o Niepodległość, Wyklętym, Pokrzywdzonym, Internowanym i Więzionym. Składam życzenia w tym roku Państwu, zarówno w imieniu Fundacji, jak i przyjaciół Fundacji, którzy dzisiaj nie mogli być. Wśród tych osób jest Zygmunt Goławski, fundator, ale także pan Oleksiak Stanisław, który prosił przekazać Państwu także życzenia od Światowego Związku, od niego jako prezesa honorowego Światowego Związku Żołnierzy AK. Rolą naszej fundacji jest doprowadzenie do dwóch rzeczy. Do zadośćuczynienia i uhonorowania wszystkich osób walczących o niepodległość. Na tej sali, jak po twarzach widzę, jest bardzo wiele osób, które w tej kategorii działały, czynnie działały i można powiedzieć, że odniosły sukces w ten sposób, że jednak Polskę mamy niepodległą. Wśród tych osób jest główny inspirator dzisiejszego spotkania, ksiądz prałat Józef Maj, który, proszę Państwa, 3 tygodnie temu jako nasz kapelan, a jest naszym kapelanem, zwrócił się z następującą sprawą. A kiedy opłatek? No więc zespół kierowniczy fundacji nie mógł nic innego jak zrobić, jak przez 3 tygodnie ciężko, ciężko pracować. Owocem tego jesteście Państwo, że tak powiem, wasza obecność na tej sali.
Chcę przede wszystkim podziękować organizatorom za zaproszenie mnie tutaj do Państwa. Chylę też czoła wszystkim walczącym, szczególnie Armii Krajowej w Warszawie i żołnierzom, którzy jeszcze może tu są, bo odchodzą bardzo szybko od nas. Zostajemy jeszcze my, dzieci wojny i właśnie czasów grudniowych. Ja jestem prezesem Stowarzyszenia Rodzin Ofiar Grudnia 70, którego byłem uczestnikiem. Chcę króciutko powiedzieć, bo mam na to 3 minuty tylko. To chcę powiedzieć o genezie. Geneza cała odbyła się tak, że to jest najgorsza hańba narodu polskiego, jaka zdarzyła się w tym okresie, kiedy Polak strzelał do bezbronnego Polaka. To jest hańbą nieodzowną i dlatego ją trzeba przykryć, zakopać. Dlatego cały czas o tym się nie mówi i na południu Polsce nawet o tym nie wiedzą. Ludzie nie wyszli tam wtedy, jak to mówią, na uciechę, czy specjalnie to Tylko wyszli walczyć o godność. O godność Polaka, która była zdeptana. Do dzisiaj piętno idzie to za nami. Ja jako grudniowiec byłem wydalony z Polski przed stanem wojennym. Bardzo dużo ludzi wysyłali biletem w jedną stronę tylko. I byłem emigrantem, na emigracji byłem przez 13 lat. Wróciłem do Polski i w dalszym ciągu też, pomimo że tam skończyłem studia i miałem dobrą pracę, przyjechałem do Polski i w Polsce nie mogłem też otrzymać pracy. Tak żyjemy w wolnej Polsce. Dziękuję, to tyle i bardzo dziękuję jeszcze raz organizatorom.
W tej krótkiej refleksji pan zobrazował to, czym my się zajmujemy właśnie, że ludzie sobie jeszcze nie zdają sprawy, jak tu ciągnie się pokoleniowo ta krzywda, która miała miejsce kilkadziesiąt lat temu. Zdaje się, że to wszystko już zostało wynagrodzone, odfajkowane i teraz telewizja nam podaje bieżąco jakieś tam sprawy, tamtych nie widać. Nasza fundacja właśnie tym się zajmuje.
To, co chciałbym dzisiaj Państwu przekazać, żebyście mieli to poczucie, żeby ci, którzy nie doczekali dnia dzisiejszego, mieli poczucie, że Polska im podziękowała. Myślę, że jeszcze wiele pracy przed nami, by tak się stało. Na tę okazję chciałbym przywołać jeszcze słowa biskupa Legionów Polskich, Władysława Bandurskiego, które stały się przesłaniem. Służba Rzeczypospolitej kapłaństwem jest. Jest to to wyróżnienie, które wymaga, by za tę służbę choćby skłonić głowę.
Kiedy pan Stański zdecydował, że opłatek będzie 9 stycznia, to pierwszą myśl, jaką miałem, to to, że to naprawdę cudowne zdarzenie, Że środowisko, które ma ambicje rozpoczynać pewną nową drogę dochodzenia do tego, co polskie i do praw polskich, spotka się na opłatku w okresie objawienia Pańskiego. A więc w okresie, kiedy my rozważamy w Kościele liturgicznie misterium światła, tę prawdę, którą wyraża gwiazdka betlejemska, za którą szli królowie i rozpoznali dziecię. To jest misterium światła. I pierwsze moje życzenie to jest to, żeby to światło było światłem drogi całego środowiska, światłem tej drogi, która nie będzie łatwa, bo trzeba mieć świadomość czekającego starcia o to, co polskie, właśnie tego środowiska dochodzącego do praw. Tego światła drogi życzę.
A że na początek zawsze warto się przedstawić w jakiś sposób, to stąd piosenka przedstawiająca, nosząca im, a zresztą Państwo się zorientują, jak się może nazywać taka piosenka. Delikatnie mówiąc, w nosie mam Wyborczej każde słowo, książki Grossa, film Pokłosie, Lisa i Olejnikową. W nosie mam dewiantów wszystkich, zwłaszcza wojujących homo i wrzaskliwe feministki, bo są brzydkie, jak wiadomo. Biję w ton antysowiecki i powstrzymać mnie nie sposób, a do tego ksiądz Boniecki w moim domu nie ma głosu. Mam poglądy ustalone, wierzę w Boga, a poza tym jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemmingiem durnowatym. Choć mass media plotą bzdury, nie mam żadnych wątpliwości co do wpływów agentury i do Bolka tożsamości. A że sam nie byłem wtyką i nie brałem co nie moje, gardząc łotrów sofistyką, czwartej RP się nie boję. Nawet o raporcie Maku śmiem powiedzieć, to są kpiny z praw fizyki i z Polaków towarzyszki anodiny. Mam poglądy ustalone, wierzę w Boga, a poza tym jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemmingiem durnowatym. Słychać, jak postkomuniści rozprawiają w egzaltacji o języku nienawiści i zasadach demokracji. Zwłaszcza jedna rzecz mnie złości, estetyczny budząc sprzeciw.
Że granice dla wolności kreślą stalinowców dzieci, urzędnicy zamordyzmu zawsze wrogów kneblowali, dziś nabiera cech faszyzmu przymusowy liberalizm. Mam poglądy ustalone, wierzę w Boga, a poza tym jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemingiem durnowatym. Zlewam antyklerykałów plus ich pseudofilozofię, czyli zlepki dyrdymałów, co wpędzają mózg w atrofię. Zlewam salonowych chamów, którzy szydzą z katolików. Dość mam lewackiego chłamu, płynącego z odbiorników. Wołam, trzeba kraj posprzątać, mając wszelkie zło w pogardzie, bo od bankowego konta Polska mnie obchodzi bardziej. Mam poglądy ustalone, wierzę w Boga, a poza tym jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemingiem durnowatym. Jestem dumnym oszołomem, jestem dumnym oszołomem, nie lemingiem durnowatym.